Zacznę poziom. Jest. Pierwsza śruba.
Wolontariat pracowniczy zawsze łączy ludzi wokół wspólnego celu. Dzisiaj działamy na rzecz Stowarzyszenia Serduszko dla Dzieci. Sprzątamy miejsce, gdzie dzieci z trudnych rodzin mogą spędzić swój czas.
Ostatni dzień wolontariatu w tym roku. Było bardzo zimno, ale już jest ciepło. Mamy sprzęt, mamy dobry humor.
I nic tak nie rozgrzewa jak dobrze zorganizowana, ciężka praca na świeżym powietrzu, bo to, z czym przyszliśmy tutaj, to tylko z otwartym sercem i z chęcią zrobienia czegoś.
To jest moja pierwsza akcja wolontariacka w PFR-ze i w ogóle pierwsza w życiu. Już od dawna chciałam zrobić coś pożytecznego i jak tylko nadarzyła się okazja, to zgłosiłam się na dzisiejszą akcję.
Mimo że jest zimno, to atmosfera jest gorąca. Świetna integracja, poznajemy się wzajemnie, także można zrobić coś pożytecznego.
Jestem już czwarty raz w tym roku na wolontariacie. Zachęcam wszystkich do udziału, jest bardzo fajna atmosfera, a ja dlatego przychodzę, bo lubię pomagać.
Zachęcam wszystkich pracowników PFR do tego, aby uczestniczyli w akcjach takich jak ta. Wolontariat zawsze łączy ludzi, zawsze w dobrym celu.